No siemka, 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 moi kochane osoby, które uwielbiacie kartę dnia. Słuchajcie, z uwagi na pewne tutaj rzeczy po mojej stronie, jeżeli chodzi o kwestię mojego życia prywatnego, kochani, nie mogłam i nie byłam w stanie nawet rzucić Wam kart w niedzielę na poniedziałek i na wtorek. Dzisiaj, jak widzicie, staram się zaczynać już jak najszybciej horoskopy listopadowe. Pierwsza szóstka już, kochani, jest zrobiona. W razie czego może jeszcze jakiś dzisiaj jeden znak dogram, żeby już siódemka była ogarnięta. No i moi drodzy, zrobimy sobie oczywiście kartę dnia na środę i na czwartek, bo dzisiaj mamy wtorek, więc środa, czwartek, żeby zobaczyć, co tutaj ciekawego u nas wszystkich, kochani, będzie się działo. No to co? No to lecimy, nie? Żeby się, że tak powiem, dowiedzieć, co się będzie działo u każdego znaku zodiaku w środę i w czwartek. Co się będzie działo u każdego znaku zodiaku w środę i czwartek. Co się będzie działo u każdego znaku zodiaku w środę i czwartek. Co się będzie działo u każdego znaku zodiaku, moje kochane karty tarota, w środę oraz w czwartek. Dobra, skarby, sprawdzamy i zobaczmy, co w środę i czwartek u baranka. U baranka jakieś zadowolenie. Nie wiem, słuchajcie, możecie coś nabyć, możecie coś kupić, możecie coś otrzymać, coś dostać. Ktoś może się odezwać, mogą przyjść dobre wieści, nie wiem, dobry telefon, jakaś informacja, nie wiem, coś osiągacie i wy jesteście z tego, baranki, zadowolone. Nie wiem, to naprawdę, kochani, u każdego z Was może to być cokolwiek, bo u jednych dobre słowo, miły gest, u jeszcze innych nabycie czegoś, dobrze poprowadzona sprawa, coś, co macie do załatwienia, chcielibyście, żeby się powiodło, cokolwiek. Ja widzę tutaj barana, który mówi: jestem zadowolony, jestem zadowolona, bo udało mi się coś. Dostałem to, co chciałem. Więc ogromne zadowolenie tutaj po Waszej stronie. U co niektórych zawodowe, u co niektórych, kochani, finansowe, bo to są jednak monety, ale to też jest taka sytuacja, żeby chcemy coś osiągnąć, tak, posiadać, mieć, więc takie zadowolenie może być tutaj również zupełnie z innych przyczyn. Byczek. Czuję się kochany. No i chyba dobrze, nie? Bo to jest taka kobieta, która sobie siedzi wyluzowana, szczęśliwa, zakochana, zaopiekowana, kierująca się głosem serca, wyluzowana, a słuchajcie, gdzieś tutaj otulona miłością, czułością, bliskością, wsparciem, troską, ochroną.
Nie wiem, może się tak czuć sama przez się, ale też może się tak czuć w towarzystwie osób czy osoby, o której tutaj mowa, która to wszystko właśnie bykowi może dać, zaoferować, żeby byk tak się poczuł. Oczywiście to nie jest tylko branie w jedną stronę, bo oczywiście kiedy te uczucia są tutaj bardzo silnie rozsiane, jak na tej karcie widać, to jest takie, słuchajcie, taka miłość unosząca się w powietrzu, gdzie tutaj oczywiście również byk może taką miłość oferować, wsparcie, troskę i wszystko pozostałe drugiej osobie. Po prostu miłość, uczucia i kierowanie się sercem będzie miało dla byka w środę i w czwartek olbrzymie znaczenie. Więc moi drodzy, przepiękna energia. Rozmowy od serca, ciepłe, serdeczne, napawające też byka optymizmem mogą się tutaj pokazać. Co u bliźniąt w środę i czwartek? U bliźniąt. Słuchajcie, albo gdzieś wyjeżdżacie, bądź też planujecie wyjazdy, dobra, bo to jest taka karta czasami bardzo mocna tu pokazująca, ja muszę za tydzień jechać, ja muszę coś zaplanować, być może wyjazd, podróż czy cokolwiek z tych rzeczy, ale to jest również karta otworzenia się na jakieś możliwości. Nie wiem jakie, nie wiem, przyjdzie Zenek i powie: Kaśka, chodź, idziemy w sobotę do kina, przychodzi z propozycją. A bliźniak siedzi i mówi, no dobra, no mogę z tego skorzystać, możemy to zrobić. Jest to super pomysł nawet, mój drogi. No i to jest otworzenie się na to, co tutaj życie, sytuacja, człowiek będzie chciał Wam zaoferować. Więc taka otwartość na możliwości, które przed Wami, drogie bliźnięta, są. Co niektórzy z Was oprócz tych podróży, otworzenia się na coś, mogą myśleć o tym, żeby, słuchajcie, już coś dokończyć, coś zrobić, coś zakończyć, bo to jest też taka karta, słuchajcie, mówiąca o tym, że to już trzeba skończyć, z tego cyklu trzeba wyjść. Być może bliźnięta będą o tym myśleć i jakby zastanawiać się nad tym, czy nie zrobić tego teraz przez te 2 dni i już nie pójść do przodu z czymś. Też może takie coś mieć tutaj miejsce. Co u raka? Środa, czwartek. Raczki będą coś analizować, będą o czymś myśleć. Nie wiem o czym, słuchajcie. Jeżeli to jest oczywiście Wasza karta osobowa, bo równocześnie też może to być sytuacja mówiąca o tym, że to jest, no nie wiem, słuchajcie, ktoś w Waszym otoczeniu, z kim po prostu, krótko mówiąc, trzeba będzie pogadać, porozmawiać, przeanalizować jakieś pewne kwestie, dowiedzieć się czegoś, spotkać się z różnych przyczyn. Jeżeli to byłby ktoś, to jest to osoba taka, od której jakąś taką suchą wiedzę macie otrzymać.
Przekaz jakiś, taki wiecie, b, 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 bez żadnych ha, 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 hi, hi, hi. Jakieś bardzo takie, bym powiedziała też, cięte babsko, o którym, znaczy wy możecie takie zdanie o tej osobie mieć, że jest to taka cięta, wiecie, już nie nazwę tego źle, bardzo brzydko, ale taka cięta osóbka, na którą tutaj trzeba uważać, bo ona nie przebiera w słowa i nie jest tutaj sympatycznie przez Was odbierana, albo po prostu Wy musicie nad czymś się zastanowić, coś przeanalizować, ułożyć jakąś strategię. Co u lwa? Środa, czwartek? U lwa w środę, w czwartek. No to ja nie wiem, co to jest, słuchajcie. Albo się czegoś boicie i to panicznie, bo to jest taka karta, czuję niepokój, czuję strach, czuję lęk przed czymś. Albo słuchajcie, jesteście olbrzymio, ale olbrzymio wkurzeni z jakiegoś pewnego powodu, bo ta karta też bardzo mocno czasami właśnie pokazuje takie rozjuszenie, takie wiecie, że aż po prostu krew się leje na tą okoliczność, bo gdzieś tutaj być może coś nie idzie tak, jak chcecie, nie poszło tak, jakbyście chcieli, wkurzy Was ktoś bardzo mocno. Jest to też również jakaś sytuacja toksyczności, czyli jakiejś złej energetyki przy Was, lwy, więc tutaj też bardzo mocno uważajcie. Oraz wszelkiego rodzaju pokusy. Słuchajcie, jeżeli ktoś Was do czegoś będzie namawiał, zachęcał, korcił, kusił, kup pan to, <laughs> nie wiem, zrób pan to, czy pani, to słuchajcie, jeżeli takie pokusy, zachęty Was do czegoś są, odmawiajcie, bo w karcie diabła nie jest to potem nic dobrego. Co u panienki? Środa, czwartek. Czegoś Wam będzie brakować, panny. Nie wiem kogo, to jest bardzo często też karta tęsknoty, brakowania jakiejś osoby w Waszym życiu albo czegoś w Waszym życiu. Więc może tak być, że akurat w środę i w czwartek powiecie, no nic nie mogę zrobić, bo nie mam czegoś, bo brakuje mi czegoś, nie wiem, nie mogę czegoś załatwić, bo coś tutaj jeszcze jest do ogarnięcia. Po prostu macie po taką jakby takie myślenie, brak mi czegoś. To też może być, słuchajcie, brak entuzjazmu, brak uśmiechu, brak ochoty, brak decyzji. Tutaj sobie dopowiedzcie, tak, czego może w środę zabraknąć, gdzie wy powiecie, a nie wiem, brakuje mi w ogóle ochoty do tego, a brakuje mi kasy na coś, a brakuje mi pozytywnego myślenia. Tego typu rzeczy też weźcie, drogie panny, pod uwagę. Może też tak być, że zgłosi się do Was ktoś, bo jemu czegoś brakuje i będzie prosił Was o to, żebyście Wy tą osobę wsparły. Waga, środa, czwartek.
Słuchajcie, karta mówiąca tak, jeżeli to nie jest karta osobowa, to będzie ona mówiła o poczuciu bezpieczeństwa, o poczuciu stabilizacji, o upewnieniu się w czymś, o dobrobycie, o tym, że będziecie czuły się docenione, będziecie tutaj, dostaniecie to, czego tak naprawdę chcecie, bo to jest taka karta obfitości, także moi drodzy, obfitość może tutaj iść oczywiście z różnych kierunków, ale nie będziecie mogły narzekać, bo powiecie, tak naprawdę czuję się spełniony, spełniona, mam wszystko, kwitnę, jestem doceniony, doceniona, czuję się fantastycznie, bardzo męsko, bardzo kobieco, tak? Upewniam się co do pewnych jakichś swoich decyzji, tak? Wiem, czego chcę. Możecie też spędzić czas, słuchajcie, z jakąś osobą, która jest dla Was istotna i ważna. Nie jest to ktoś, kogo traktujecie płytko, a nawet jeżeli jest to ktoś, z kim, no nie wiem, nie macie jakichś, powiedzmy, dalszych jakichś planów, to możecie akurat przez środę i przez czwartek dojrzeć w tej osobie takie cechy, bo ta osoba jest osobą do tańca i do różańca, kimś bardzo wartościowym i bardzo wyjątkowym w Waszym życiu. Jeżeli ta karta obrazuje Was, to Wy tak się możecie poczuć wyjątkowo w oczach być może tej drugiej osoby. To jest również, słuchajcie, kontakt z kimś, jakaś rozmowa z kimś o czymś, ale taka, która może przynieść dobre rezultaty. Ok, Skorpion. Co u Skorpiona w środę, w czwartek? Coś się gruchnie, coś runie. Coś, moi drodzy, może się posypać, zmienić albo nie pójść do przodu, tak jak Skorpion by sobie tego życzył. Może czymś się zajmujecie, coś robicie, macie nadzieję, że do końca tygodnia coś się rozstrzygnie, coś pójdzie dobrze, coś się uda załatwić. No ta karta jednak pokazuje, że ajejejej, no jednak niekoniecznie. Uważajcie też, moi drodzy, na wszelkiego rodzaju, powiedziałabym, konflikty. Ja Wam powiem tak, nie przy tej karcie, w innych taliach bym tego nie powiedziała, ale przy tej powiem, bo tutaj jest takie troszeczkę dolewanie oliwy do ognia, tak? Czyli jeżeli tutaj, słuchajcie, chcecie z kimś jakąś nić porozumienia uzyskać, coś zbudować, żeby coś się udało, powiodło, to uważajcie, słuchajcie, również na to, w jaki sposób tą konwersację prowadzicie, bo ja tutaj widzę, że dwa słowa za dużo mogą zniszczyć pozytywny rezultat tego. Nazwę to może w ten sposób. To też może być sytuacja, słuchajcie, stanów zapalnych. To tak trochę od strony zdrowia powiem, aczkolwiek nie lubię o zdrowiu rozmawiać, jeżeli chodzi o tarota. Nie to, że nie wiem, bo wiem, ale nie lubię, bo nie lubię też ludzi straszyć, ale takie stany zapalne, no wiecie, na przykład, no nie wiem, coś tam mnie boli, pobolewa, coś tam, zwróćcie na to, kochani, uwagę, bo czasami może też i tego typu rzecz tutaj nam się pokazać i jakieś takie nagłe zmiany, takie, no mówię, taka sytuacja, w której może coś się nie powieść.
Strzelec. Strzelec. Idzie do kogoś po prośbie. Nie wiem. To jest taka opcja, idę do kogoś po prośbie, żeby coś otrzymać. Jeżeli pójdziecie do kogoś po prośbie, słuchaj, pomóż, pogadaj ze mną, załatw coś, doradź mi, daj mi coś, to ta osoba Wam to da i doradzi i pomoże i wszystko, co by tam nie było, dobra? Bo to jest taka jakby opcja, w której ktoś idzie do kogoś, żeby coś uzyskać i tą pomoc, te uzyskanie czegoś otrzymuje. To jest również sytuacja, w której, kochani, możecie poczuć wzajemność. Mam tutaj na myśli, że jest taka równowaga w dawaniu i braniu. Czujecie, że nie jesteście osobami, które angażują się w coś, robią coś, kochają, a druga strona tego kompletnie nie czuje, tylko możecie odczuć przez środę i przez czwartek, że druga strona chce Wam coś dać i kocha Was tak samo. Możecie też wspólnie z jakąś osobą coś przedyskutować, o czymś rozmawiać i ustalić jakieś wspólne plany, czyli to jest taka sytuacja, dobra, zróbmy to. Ja przystaję na Twoje warunki, zróbmy to. Więc też niekoniecznie, że to Wy idziecie do kogoś po pomoc, ale to też może być po prostu komunikacja z kimś istotnym, ważnym dla Was, kto chce tak samo jak Wy i mówi zróbmy to. No, więc moje drogie strzelce, super. Co u koziorożca? Środa, czwartek? Hanka, co tam w Brazylii? <laughs> No i nie wiem właśnie, co w tej Brazylii, słuchajcie, bo ja tutaj widzę płacz nad rozlanym mlekiem. Nie wiem z jakiego powodu. Jest taki koziołek, który, słuchajcie, gdzieś tutaj mocno się o coś martwi, żali, smuci. Emocjonalnie coś podupadł mi tutaj na, że tak powiem, entuzjazmie, bo tutaj jest ktoś, kto po prostu skupia się na jakimś smutku, bardzo coś przeżywa, coś mocno rozkminia i robi to niepotrzebnie. Może, słuchajcie, boi się czegoś, może cierpi z jakiegoś pewnego powodu, bo ktoś coś zrobił, powiedział, coś poszło nie tak, nie wnikam. Ale przekaz tej karty jest również taki, że być może, koziorożcu, się martwisz, ale to się wszystko powyjaśnia, wszystko będzie dobrze. I nie dlatego, że to tak się mówi, żeby kogoś pocieszyć, tylko ta karta sama w sobie pokazuje, ty teraz przez ten swój, powiedziałabym, smutek, nie dostrzegasz innych możliwości, które jeszcze możesz wykorzystać czy też wziąć, aby coś tutaj, żeby poprawić sobie humor. Ale z jakiegoś pewnego powodu możecie, koziorożce, być smutne. Co u wodnika? Środa, czwartek? U wodnika jakieś działanie. Coś robicie, coś działacie, słuchajcie, w jakimś pewnym określonym kierunku. Nie odpuszczacie tematu. Macie coś na uwadze, na względzie i wodnik po prostu mówi, trzeba coś z tym zrobić, trzeba działać. Ja nie odpuszczę, dopóki tego nie zrobię, dopóki tego nie załatwię, dopóki tego nie osiągnę. I wodnik, słuchajcie, taki troszeczkę zdeterminowany, działa i robi coś w tym pewnym kierunku.
Jeżeli, słuchajcie, gdzieś jakieś macie romanse, flirty, no to możecie intensywniej w środę i w czwartek, słuchajcie, tym się zająć, bo to jest taka karta mówiąca też o takiej pasji, porywach serca, romansowaniu, flirtowaniu i tego typu rzeczach, które właśnie pokazują tutaj człowieka, który, słuchajcie, no nie może o kimś zapomnieć i bardzo w tym kierunku mocno dąży, tak, w kierunku tej relacji, ale bardziej tutaj nie stałej, a romansowej bym powiedziała. Natomiast możecie też mieć jakieś pewne plany i powiedzieć, dobra, w środę robię to, w czwartek robię tamto i muszę to koniecznie zrobić. No i ryba, środa, czwartek. Powrót do tego, co było. Jest tutaj taki, słuchajcie, bardzo fajny i ciepły klimat, bo gdzieś tutaj ryba może bardzo intensywnie, słuchajcie, myśleć, przypominać sobie stare dobre czasy, myśleć pozytywnie o kimś, czuć ocieplenie klimatu. Zwróćcie uwagę, że tutaj są dwie osoby trzymające się za rękę i jest sympatycznie i jest miło, tak? Tak jakby gdzieś, słuchajcie, ryba po prostu krótko mówiąc poczuła się komfortowo. Może jeżeli jesteście z kimś, powiedziałabym, tak troszeczkę oddaleni albo pokłóceni, karta może obrazować sytuację pogodzenia się, przeproszenia, powrotu pewnych dobrych rzeczy, które miały miejsce kiedyś, albo że idzie coś w tego typu kierunku. Może się też do Was odezwać osoba z przeszłości. Nie wiem oczywiście po co i na co, ale bardzo często ta karta pokazuje, że ktoś, kogo wyznaliście albo długo nie widzieliście, w środę i w czwartek może się zamanifestować, zgłosić, zadzwonić, pogadać, spotkać. No i być może Wy kontakt z tego typu człowiekiem, kogo znacie już od bardzo dawna, będziecie mieć. No i ta osoba po coś tam do Was może przyjść, ale te jej przyjście pokazuje się tutaj, no póki co dobrze, tak? Czyli tak powiedziałabym sympatycznie, dobrze, bez jakichś takich, ja tutaj nie czuję, żeby ten ktoś chciał zrobić jakąś krzywdę póki co, po prostu się manifestuje, spotykacie się, rozmawiacie, możecie powspominać stare dobre dzieje. Kochani, tak to wygląda na środę i na czwartek. Dajcie oczywiście znać, jak karty z Wami rezonują. Ja Was wszystkich mocno ściskam. Dziękuję za każdy komentarz, za to, że jesteście, za każdego lajka, za każdą subskrypcję, kochani, za każde udostępnianie tych filmów, żeby więcej osób mogło z tego skorzystać. No i moi drodzy, widzimy się, słyszymy się na kolejnych nagraniach. Buziaki.